Witajcie na kolejnym filmie na tym kanale z Brawl Stars i w dzisiejszym filmie będę robił coś typowo świątecznego, bo będę kupował za błyskotki, a trochę ich mam, świąteczne skiny oraz za gemy, których też mam dosyć sporo. Także no co, zobaczymy, który najlepszy jest, czy jest warty swojej ceny, a na końcu powiem, który według mnie jest najlepszy. Zostawiajcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, wbijajcie na nasz serwer Discord Armia Kabanosów dwa kropka zero, link macie w opisie. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Także na samym starcie wchodzimy sobie do sklepu i musimy tutaj troszeczkę przewinąć i na początku zobaczymy, co tu w ogóle mamy. Tutaj do Griffa, Spike'a, Nity, Dynamike'a, Bonnie, Stu, Tika, Franka, Bo i Janet skina. Yy, chciałbym, myślę, bo żadnego skina z tych nie mam, więc na początku myślę, na dobry start w ogóle sobie kupię tego skina. Jako pierwszy licznik w ogóle tutaj skinów jest jeden. Także dajemy sobie wyposaż. O, jeszcze emotkę do tego dostajemy. Fajna emotka, osiem na dziesięć oceniam. I jeszcze od razu sobie tego skinka ocenimy. Także zobaczmy, co tutaj mamy. Ogólnie Spike to taka choinka tutaj z kolcami, jak widać. Spoko, spoko. Zobaczmy jeszcze w arenie treningowej, jak to się będzie prezentować. Także nie mamy tutaj nic specjalnego, tak jak przedtem. Spike jedynie co daje, to taki wystrzeliwuje taki jakby choinkę, ale w ogóle, no po prostu inny jest, zamiast kaktusa to właśnie takie coś. I ult ma tak samo y, trochę inny. Także podsumowując, całego tego skina oceniam na siedem na dziesięć. Lecimy sobie dalej, patrzymy, co tutaj mamy do sklepu i tym razem chciałbym kupić, a co, za sześćdziesiąt siedem, za six seven wesołą Janet. Także lecimy i kupujemy. Aha, no to nieźle, ja nawet Janet nie mam. I tutaj mamy jeszcze emotka. Emotka spoko, osiem na dziesięć oceniam, fajna. I lecimy sobie przetestować tego skinka. Dobra, także jak widzicie, jesteśmy w arenie treningowej. Y, strzały raczej nie ma innych. Wydaje mi się, że Janet ma takie strzały, więc tutaj się chyba nic nie zmieniło, ale nie jestem do końca pewny. Y, tutaj, o, tutaj strzały się bardzo fajnie zmieniają. Ult bardzo fajny, mega, mega fajny. Takie choinki jakby zostawia. O, fajnie. Naprawdę. O, a z hiperką? Zobaczmy, jak z hiperką. Z hiperką też, też jest git. No, zaskoczył mnie ten skin, naprawdę. Daję tutaj dziewięć na dziesięć do tego ulta, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Dobra, także czas na kolejnego skinka. Tym razem muszę troszkę przeoszczędzić, bo tych gemów już mi nie zostało za dużo. Ale... Dobra, także mamy już trzeciego skinka i tym razem postawię na takiego Bo. On jest trochę tańszy. Ho, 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 Bo. Kupujemy za czterdzieści gemów i mamy. Mamy skinka, dajemy sobie wyposaż.
Jeszcze emotka oceniam na osiem i pół na dziesięć i lecimy sobie przetestować, bo właśnie z tym skinem. Dobra, także jesteśmy w arenie treningowej i tutaj strzałów chyba to nie zmienia. Tak mi się wydaje. Ulta zobaczmy. O, ult fajny, takie prezenciki to wystrzela, a na początku wystrzela to taką jakby fajerwerkę, taką fajerwerkę trochę, więc fajnie. A z hiperką jak to wygląda? Aha, z hiperką w ogóle tego nie ma. Ale dobra, ult zwykły fajny, a te strzały chyba się nie zmieniły, a jeżeli tak, to tylko trochę, no tak, to na taką właśnie fajerwerkę. Także skina oceniam na dziewięć na dziesięć, tak samo mega, mega fajny ult, tak jak był przy Janet. Dobra, także nie mamy już za dużo rzeczy. Dam sobie przede wszystkim, tu otworzę. Ok, mamy megaboxa, otworzymy sobie na szybko go. Monety, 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 punkty. Ok, dwójka się, nie świeci się nic. No i niestety nic się nie świeci. Tragedia. Widzowie, tragedia. Dobra, wjeżdżamy do katalogu i zobaczmy, co tutaj mamy. Coś z tego bym sobie pokupywał. Dobra, myślę, że taka max. Taka max za y, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt błyskotek jest jak najbardziej git, także od razu sobie ją kupujemy i tutaj nie będę, nie będę jej testował, bo tutaj mamy dużo skinków, więc byśmy się nie wyrobili. Także mamy emotkę, emotka fajna i lecimy szukać dalej jakichś zdobyczy. Dobra, także długo nie musiałem szukać. Mamy tu tak samo Neko B, tak samo za dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. Kupujemy i mamy taki chiński styl, fajny, fajny, naprawdę fajny. Tak samo emotka, no i lecimy dalej szukać. Dobra, także tym razem przeszliśmy do kategorii epickich skinów i ta Bell Dragon już od dawna mi się podobała i chciałem ją kupić, także kupujemy. Tym razem aż pięć tysięcy błyskotek poszło, ale jestem bardzo zadowolony z tego. Wow, jeszcze nawet ikona gracza dostaliśmy. Plus wiadomo emotka. Dobra, co tu mamy dalej? Może z tych epickich jeszcze coś fajnego zdobędziemy. Dobra, także mamy kolejny skin. Znowu za pięć tysięcy. Władca Byron, tym razem na niego tak samo już dawno polowałem, więc kolejne pięć tysięcy błyskotek wydane i zostało mi już naprawdę, naprawdę niewiele. Tu tak samo ikona gracza wlatuje. Zostało mi hajs na tylko chyba bardzo rzadki, a rzadki zobaczmy, ile szybko kosztuje. Aha, rzadki kosztuje, o, tysiąc. Ale rzadkich nie będziemy kupować, bo one są, no jak sami <laughs> widzicie, nie za dobre. Nie podobają mi się, więc kupujemy ostatni skin za w kategorii rzadkich. I tym razem padło na rekina Leona i to jest mój ostatni skin, jaki dzisiaj zakupię. Także mamy to. Dajmy sobie wyposaż. I co? Tutaj wam się wyświetla na ekranie liczba, ile kupiliśmy skinów. No jest to spora liczba. Więc co? Mam nadzieję, że wam się skiny podobają. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. Wbijajcie na nasz serwer Discord Armia Kabanosów dwa kropka zero i tam, jeżeli zadacie pytanie na specjalnym do tego kanale, macie szansę zgarnąć dwadzieścia złotych Paysoft Card.
I co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.